Janachowska chwali się kulinarnym talentem. Zdradziła przepisy na swoje ulubione słodkości. Znana eksperta ślubna Izabela Janachowska otwarcie przyznaje, że nie radzi sobie z tradycyjnymi potrawami wigilijnymi i dlatego tę część przygotowań do świąt oddaje osobom, które się na tym znają. Sama natomiast bierze na siebie pieczenie ciast, bo w tym czuje się mocna. W rozmowie z Faktem Janachowska zdradziła swoje ulubione przepisy. W rozmowie z dziennikarką Faktu Agatą Reszką Janachowska wyznała, że podczas świąt jest odpowiedzialna za słodkości. A inne dania, w których prezenterka nie czuje się mocna, przygotowują jej mama, siostra czy ciocia. Niektóre potrawy kupuje gotowe, tak jak na przykład karpia, którego w tym roku zamówiła u Mateusza Gesslera. Jak sama przyznaje, średnio radzi sobie z potrawami wigilijnymi, a to właśnie przygotowywanie słodkości sprawia jej najwięcej radości. Ja wzięłam na siebie pieczenie ciast, bo to kocham, bo to mi wychodzi. Powiem ci, że za co się nie złapię, to mi dobrze wychodzi. To chyba tak jest, jak wkładasz w to serce. Czujesz ten temat, to od razu lepiej idzie. Robię wspaniałe serniki, drożdżówki z makiem. Najlepsze na świecie ciasto marchewkowe z mascarpone. Mogłabym ci wymieniać do jutra, bo ja to kocham. Skomentowała Janachowska. Postanowiliśmy zapytać Izabelę Janachowską o przepisy, z których korzysta, robiąc słodkie pyszności. Aby przygotować takie samobrownie, jak Janachowska, potrzebujesz. Przygotowanie. W małym rondelku rozpuszczamy masło i czekoladę. W oddzielnym naczyniu zmiksować jajka z cukrem, a następnie dodać je do wcześniej rozpuszczonego masła z czekoladą. Dodać mąkę oraz opcjonalnie laskę wanilii. Dokładnie wymieszać. Masę przelać do prostokątnej formy 20-25 cm wyłożonej papierem do pieczenia i wysmarowanej masłem. Piec przez około 30 minut w 160 stopniach C. Po wystudzeniu pokroić na małe kawałki. A jeśli chcielibyście skusić się na chełwowy sernik, to potrzebujecie masa serowa. Sposób przygotowania. Przygotowanie ciasta zaczynamy od zmiksowania herbatników. Następnie do nich dodajemy sezam i masło. Dokładnie mieszamy. Masą wykładamy formę, tak aby zakrył także brzegi formy, którą wcześniej należy wyłożyć papierem do pieczenia. Aby przygotować masę naszego sernika, należy dokładnie wymieszać twaróg, chałwę, cukier puder oraz cukier wanilinowy. Przelewamy masę na wcześniej wyłożony spód. Ciasto należy piec przez 60-70 minut.
Po upieczeniu należy pozostawić do całkowitego wystudzenia, tak aby sernik nie opadł. Gotowe ciasto opcjonalnie można polać własnoręcznie wykonaną polewą. Aby ją wykonać, należy rozpuścić białą czekoladę, 150 g, oraz śmietankę 30%, 60 g. Aby zachować chałwowy klimat ciasta, można także dodać opcjonalnie chałwę. Izabela Janachowska sprzedaje suknie ślubne warte majątek. Dziewczyny potrafią wydać ogromne pieniądze. Izabela Janachowska radzi, jak przygotować wesele w trudnych czasach, nie bierzcie kredytu. Cudzysłów.